Siemano ziomy. Dzisiaj mam dla was do zaoferowania zaoferowania możliwość stworzenia serwera Discord ze mną. Więc jakby ktoś chciał, to zapraszam. Tak, przykładowo, jak teraz widzicie. Oczywiście konfiguruję boty. Są prywatne kanały. Boty też będę konfigurował u was i u mnie. Yy, statystyki mogę dać. Jeśli to chcecie, to albo piszcie do mnie na maila, będzie w opisie, albo na Discordzie. Tutaj na dole macie mój tag. Albo po prostu wbijacie do mnie na serwerek, też jest link w opisie albo w komentarzu. I tu się ze mną kontaktujecie. Myślę, że to jest najlepsza opcja, najłatwiejsza. Bo serdecznie was zapraszam. O ogarnięcie ludzi, ogarnięty serwer. Praktycznie brak błędów. Konkursiki co chwilę. Możliwości zagrania wspólnie. I różne inne. Sklepik, ekonomia. No i co? Dzięki za oglądanie. Polecam suba, zostawić łapeczkę. I widzimy się następnym razem. Siemano.